Dzień dobry, dzień 41 biegu dookoła całej Polski i będę próbowała wejść tam. Tego nie było na trasie, tego nie było w planie, ale generalnie jak zobaczyłam, że są takie dwie wieże, które łączy kładka, a ja kiedyś miałam bardzo mocny lęk wysokości, no to stwierdziłam, że chyba spróbuję i zobaczę. Jeśli to przejdę, no to po lęku wysokości już zostało tylko wspomnienie. Trzymajcie za mnie kciuki i pamiętajcie, że cieszcie się ruchem, bo ruch to życie, życie to ruch i każdego dnia bądźcie wdzięczni, że możecie robić to, co robicie, bo nie każdy może. Nie każdy może napić się własną ręką do własnych ust, przyjąć jakieś płyny, kawę, herbatę, wodę. Nie każdy może chodzić, nie każdy może mieć palce, a jeśli ty to masz, to ciesz się. Codziennie rano jak się budzisz, też się ciesz, bo nie każdy się budzi. Jeżeli to, co mówię, jest wartościowe, to oczywiście subskrybuj ten kanał i wejdź na stronę fundacji ruchizycie.org.pl i dołącz do klubu przyjaciół Ruch i Życie. Buziaki.